No dzień dobry! Cała ta seria ślubna powstała po to, żeby powiedzieć Wam to, co się nauczyłam podczas wesela i ślubu, podczas przygotowań, że nie wszystko musi być z pompą, yy, nie do wszystkiego trzeba się tak spinać i co najważniejsze, na ślubie i na weselu można zostać sobą, a jest to trudne i nawet dla mnie było to trudne. Jak czytam o waszych ślubach i weselach, to widzę, jak bardzo nasz ślub i wesele było tradycyjne. To znaczy, pewnie, że pokazuję Wam tu, że nie musi być tak w stu procentach tradycyjne, ale jednak naszą podstawą jest tradycja, czyli ślub i to wesele, które składa się z obiadu, jest do no, tam do rana, y, gdzie właśnie jest alkohol, ym, gdzie są zabawy i takie tam. No i my mieliśmy tą podstawę i na tej podstawie sobie manewrowaliśmy, czyli jest alkohol, to u nas nie będzie, są zabawy, to u nas będzie tylko jedna. Wiecie, tworzyliśmy to na schemacie. Wy natomiast macie tak wspaniałe historie o swoich ślubach, że wy absolutnie zrezygnowaliście z tego wszystkiego i stworzyliście swoje, tak swoje, bez żadnej y, tej tradycyjnej podstawy. I to jest piękne, ale moje też jest piękne. Y, tyle, że mówię o tym dlatego, że wydaje mi się, że przez to, że ludzie mieli taki mm, nasz schemat typu okej, ślub, wesele, w restauracji, y, z D J-em, z fotografem, to mieli też takie tradycyjne oczekiwania i przez to y, nie było to do końca proste, żeby wytłumaczyć im, że to nie będzie w stu procentach tradycyjne wesele. Taki, taką mam teorię. Y, natomiast nie żałujemy tego, że nie zrobiliśmy takiego egzotycznego wesela, bo trochę mieliśmy taką ochotę przed zaręczynami. To znaczy ja sobie myślałam, że o, może zrobimy to na ogródku sobie y, przed parafią, albo o, zrobimy sobie w salce młodzieżowej, nie? Mm, albo dobra, pojedziemy sobie gdzieś tylko we dwójkę. No to tak tylko nawet nie wypowiedziałam nigdy tych słów, to były takie słowa w mojej głowie, że o, może tak, nie? A może inaczej, a może o, tak na Bali, nie? Czy coś tam. Że to były ym, takie myśli, które i plany, które jak się zaręczyliśmy i przyszło do tego konkretnego planowania, jakby to było dla nas naturalne, że zrobimy tak, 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 yy, tak, tak, tak. <laughs> No, ale właśnie yy, to stworzyło kilka problemów i ja nagle poczułam się taka zamknięta w tym, że ja jestem panną młodą. Nie wiem, czy to ogarniacie, ale to było coś strasznego. I najgorsze było to, jak poszłam na próbny makijaż i yy, kobieta, która mnie malowała, mówiła, moja koleżanka poza tym, bardzo serdeczna, yy, mówiła, no tutaj musi być mocno, bo na zdjęciach to będzie wyglądać lżej.
A ja myślę sobie, ej, ale ja biorę ślub tu i teraz. Ja chcę pięknie wyglądać tu i teraz, podczas ślubu, kiedy Piotr będzie na mnie patrzył, kiedy inni będą na mnie patrzeć, kiedy sama na siebie będę patrzeć w lustrze chociażby. Nie obchodzą mnie zdjęcia, które przyjdą później yy, i na których będę wyglądać jakoś idealnie. I miałam taką niezgodę na to w sobie. No i właśnie yy, malowałyśmy się tam, próbowałyśmy. I właśnie tutaj mocno, tu oko mocno, oko wyraźne, usta wyraźne, bo to wszystko będzie inaczej na zdjęciach. A ja mówię, hej, ja chcę tylko leciutki podkładzik, tylko leciutkie oczko, takie w sensie, że praktycznie nic. I nawet nie chcę szminki, nawet nie wiem, czy miałam szminkę. Czy ja miałam jakiś błyszczyk? Miałam jakiś błyszczyk. Yy, jakby wiecie, to był dla mnie taki szok, że rzeczywiście kobiety yy, tworzą makijaże takie bardzo mocne, żeby dobrze wyglądać na zdjęciach. I ja rzeczywiście teraz widzę, że na zdjęciach wyglądam tak hmm, tysiąc razy gorzej niż na żywo. Ale ten cały dzień czułam się tak świetnie i pamiętam, że o jakiejś, nie wiem, drugiej w nocy czy trzeciej poszłyśmy z moją świadkową do toalety i ja wyglądałam tak dobrze, w sensie jak rano. <coughs> W sensie tam po południu, jak się malowałam. I jak ona mnie malowała. I miałyśmy takie wow, że zawsze to wszystko spływa, zawsze wygląda źle, zawsze jest coś nie tak. A tu wyglądało tak dobrze i w ogóle tak się cieszyłam. I na przykład na zdjęciach nie mam tego, tak mnóstwo tego wszystkiego, więc mam na przykład czerwony nos, no bo było zimno i taka jest prawda, no i jakby oglądamy te zdjęcia i się śmiejemy z tego czerwonego nosa i to nie jest dla mnie takie mm, czerwony nos, <laughs> tylko Jezu, naprawdę, ale było zimno, był październik i tak po prostu było. Więc to jest taki jeden przykład. Na przykład drugim przykładem jest to, że no paznokcie, nie? No paznokcie muszą być długie, piękne. Yy, my się z Piotrem śmiejemy, że zawsze musi być French i jak się widzi jakąś kobietę z Frenchem, no to można przypuszczać, że ona przed chwilą brała ślub. I to nie jest nic złego, jeżeli ktoś właśnie chce wejść w tą pannę młodą z takimi paznokciami, to też jest super, ale właśnie to nie byłam ja. I ja chciałam zostać sobą podczas tego ślubu. No i pamiętam, że moja mama do mnie mówi, Boże, jakie ty masz krótkie paznokcie. A ja zawsze mam krótkie paznokcie, bo nie lubię długich paznokci. I jakby, dlaczego miałam zapuszczać na ślub długie paznokcie? W sensie wytyfy, po co? I yy, zrobiłam sobie na ślub sama, sama, paznokcie, no takie wiecie, ciapki, złoto, yy, jakieś tam yy, różne rzeczy. No i te paznokcie były krótkie, no i też moje palce są krzywe, więc jakby na zdjęciach wygląda to śmiesznie, kiedy tak pokazuję, a to po prostu krzywe, krzywe paluchy, ale na żywo, jak sobie nakładaliśmy te, yy, te obrączki, jak sobie po prostu cokolwiek robiliśmy, to ja się tak świetnie czułam, że mam tą zieleń, yy, no mam te swoje paznokcie, a właśnie te wszystkie takie O, ułamam ci paznokieć, uuu, jakie krótkie paznokcie. Kurczę, niektórzy mogą mieć krótkie paznokcie podczas ślubu, bo lubią. I ja lubię. Kolejną rzeczą był płaszcz. I o tym już mówiłam chyba w którymś filmie, że po prostu ja nie chciałam kupować nowego płaszcza, bo płaszcz miałam. I jakby zastanawiałam się trochę, czy iść w jeansowej kurtce, ale tak sobie myślę, nie, ale też bym w sumie poszła, e, czy iść właśnie w tym płaszczu. I dla mnie to taka była, no czy w tym płaszczu, czy w tym, tego za bardzo nie lubię, a w tym się czuję idealnie. Więc jakby sytuacja była oczywista. Ja tak miałam, że no idę w tym, idę w tym płaszczu, nie? Idę w tym płaszczu. I jak ja go zakładałam na tą sukienkę, to czułam się doskonale. W sensie czułam, że ta ciężkość tej sukienki, chociaż ona nie była jakąś tak ciężką sukienką, przykryta tym nonszalanckim płaszczem, to jestem cała ja. W sensie ta sukienka była taka moja strasznie, ten płaszcz jest na co dzień taki mój i ja po prostu idę do ślubu jako Karolina Zabaryło w swoich rzeczach, a nie w jakimś przebraniu księżniczki, gdzie nie można poznać panny młodej. I to też jest ciekawe, bo ja też zawsze pragnęłam, żeby mój mąż nie poznał mnie, jak będę szła do ślubu, że po prostu powie wow. Ale Piotr i tak powiedział wow w tym wszystkim moim. I to było super. I pamiętam, że noc przed ślubem zakładałam sobie ten płaszcz do welonu i do mm, swojej sukni, a moja mama i świadkowa mówią, co w tym? W tym idziesz, jeny. No, a ja w tym poszłam i w sensie bardzo krótko w nim byłam, bo mnie wkurzało to, że muszę cały czas go zakładać i zdejmować i w ogóle. No i mam takie jedno zdjęcie, jak właśnie yy, zakładam go i tak po prostu teraz możecie je zobaczyć. Rzucam nim! I yy, to zdjęcie jest takie dosyć nieudane, ale kocham je, bo po prostu to jestem ja. Ja ubieram ten płaszcz, mój ulubiony płaszcz. Jedynym szaleństwem było to, że kiedyś się ubrudziłam y, czekoladą w nim, w sensie y, ten pasek zamoczyłam w jakiejś czekoladzie, no i potem mi się umorusało wszystko i ja przez pół roku go nie, nie prałam. No i takim świętem było, że uprałam go sobie <laughs> na wesele, więc y, tak, tak było. I jak na następny dzień ubrałam sobie spodnie takie, wiecie, czarne, obcisłe i cza- y, białą bluzkę, tą, tą z mostkiem, no i założyłam ten płaszcz, to czułam, że ja teraz wchodzę w małżeństwo piękna, ale też yy, wchodzę jako ja, po prostu. To jest mój normalny dzień. W żadnym przebraniu, w żadnych brzydkich rzeczach, w żadnych czyichś rzeczach, tylko w swoim pięknym stylu i wydaniu. No i miałam też na przykład tak, że sukienka do mnie przyszła, no i ona była okej, ale kilka osób mi pisało: przed kostkę? Jak to przed kostkę? Nie może być sukienka przed kostkę.
Jak to, jak to? I ja miałam takie, oh, serio nie może być przed kostkę? A potem myślę, bo co? Co? Kto, kto ustalił, że nie może być przed kostkę? Przecież laski chodzą przed kolano. Gdzie nie może być przez kostkę? Co to jest? Ja i jakby cieszyłam się mega, wybierałam tą sukienkę, żeby była przed kostkę, bo świetnie mi się tańczyło, wszystko mi się świetnie robiło. Poszłam do krawcowej, a krawcowa mówi, ta sukienka jest za krótka. A ja mówię, no, takie już pójdę, taką mam. I jakby miałam tyle wątpliwości przez to, że tyle ludzi mi tak gadało, a poszłam w tej sukience, w ogóle nie miałam żadnego problemu ze schodzeniem ze schodów, klękaniem czy czymkolwiek, bo klękaniem miałam problem tylko przez ten welon, ten welon to była beka, no ale jakby spoko i ten welon też był ze mną całą noc i też był spoko i jakby wow, nie posłuchałam ludzi i było super. Potem poszłam do Ryłko i y, mówię, no chciałabym buty na ślub, ale buty na ślub to chyba białe. I nagle znowu takie, weź daj spokój, masz buty jakie chcesz, twoja siostra szła w żółtych butach, możesz sobie iść w czerwonych butach, możesz sobie iść w jakichkolwiek butach. I jakby nie ma zasad, ale tak już trochę wchodziłam w to, że hmm, co powie mama, co powiedzą moje koleżanki, co powiedzą goście, jak przyjdą. Gówno! Nic nie warte są te słowa, w sensie nic nie warte w takim znaczeniu, że pójdę tak, żeby im było miło. Nie, poszłam totalnie tak, jak chciałam. I kiedy ci ludzie mówili, że wyglądam pięknie, to to dopiero było wartością, bo wyglądałam jak ja. Wyglądałam tak, jak chciałam wyglądać, a nie tak, jak ktoś chciał, żebym wyglądała, albo yy, takie, wiecie, filtry typu yy, czy tej cioci się to spodoba, a czy babci się to spodoba, a czy to, a czy tamto. Moja babcia powiedziała na sukienkę, kiedy jej wysłałam zdjęcie, ważne, żeby się tobie podobała. Wiecie, jak się mówi, ważne, żeby tobie się podobało, to wiadomo, że temu komuś się nie podoba. A podczas ślubu już z tym wszystkim, z butami, z wiankiem, ze szczęściem, z płaszczem, wszystko było idealnie i powiedziała, że wyglądałam idealnie, także hej, róbcie po swojemu, bądźcie sobą w tym wszystkim, co tworzycie podczas ślubu. Te, z tych małych elemencików składacie się tak wizualnie i też psychicznie, i fizycznie, i w ogóle yy, każdorakowo. Każdorakowo. Yy, każdojako? W każdym calu. <laughs> Yy, więc tak walczcie o siebie w tym. Nie zapominajcie, że musicie być sobą podczas tego dnia. Tego dnia. No, to są takie niby proste rzeczy, a wiecie, ja się w tym zgubiłam. Więc jestem ciekawa jak wy. Pewnie ci, którzy tworzyli swoje wesela tak po prostu, takie inne zupełnie, no to nie mieli z tym problemu, ale takie właśnie wesele tradycyjne, a przynajmniej trochę tradycyjne, może dziewczyny miały z tym problem, dajcie znać. E, także ściskam was teraz serdecznie, pozdrawiam buzieczki, pa!